Siemaneczko, dziś mōmy drugi dziyń na budowie. Właśnie jada ôd moich rodzicōw, bo zawiozłam dziewczyny. Dziewczyny dzisiej bydōm z dziadkami, z ciotkami, w sumie jednōm ciotkōm, drugo ciotka wczoraj była z nimi, była, widziała, że dzisiej mōmy dużo roboty. A więc nic, chujowo pogoda, bo pado dyszcz. Tak naprawdę je fest chujowo pogoda, już wola, kurwa, sie spolić na tym, niż w deszczu robić. No ale tak naprawdę niy mōmy na to żadnego wpływu. I co, jak sie dzisiej niy dōmy, no to dziyń przepadŏ, tak? A nōm zostaje w praktyce piōntek, w sobota mōmy impreza, jedziemy na 40 do szwagra, a w niedzielę już jedziemy z powrotem, więc tak naprawdę albo dzisiej, albo wcale. No i to tak właśnie sprawa wyglōndo, ale to nic, myślã, ubierymy kapoty, dugie spodnie, bo ubrałam krōtkie spodnie i idziemy robić. Zostały nōm w sumie ostatnie dwie rajki. No jedna raja mōmy zaczynto, zaroz w sumie pokŏżã, bo w praktyce zaroz byda już w dōma. I no co, przebierōmy sie i dajemy sie do roboty, betoniarka włōnczymy, zobaczymy, czy chop w ogóle stanōł, robimy kawa i tyle. Naprawdę wczoraj my tyle zrobili. W sumie fakt faktem, bo jeszcze wczoraj była moja siostra, dużo nōm pomogła, ale już dzisiej czuja zakwasy. Nawet sie w sumie niy spytałam, czy czuje zakwasy, czy niy. No ale to nic. Coś to musi zrobić, a no, tak to wyglōndo. Ale to nic, byle że dziewczyny niy bydōm lotać przi betoniarce, przi budowie, bo to naprawdę niy je miejsce takich małych dzieciakōw. Ône naprawdę tam sie majōm jak w niebie. I no nic, to co? Zapraszam was dalej. Nie jesteśmy na budowie. W sumie to próbuję nagrywać tym moim Johnem. Zobaczymy, jak mi to idzie. Tu już widać ostatnio rajka. Wczoraj mój mąż murował, przedostatnio. Dzisiaj lecimy drugo. Trochę jeszcze pada deszcz, ale już to naprawdę przestało. Jŏ nic, biera sie do roboty, mieszōm betoniarka, bo jak betoniarka sie już mieszo, to już słychać, że robota idzie. Przynajmniej ja tak zawsze godōm. I no co, i jedziemy dalej. Mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj. Wczoraj my zrobili tak naprawdę w trójkę, można powiedzieć, no ale wczoraj też było noszenie cegieł. Zrobili my jedna raja, nawet nie cało. Dzisiaj w dwójkę, no zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja bym chciała, żeby my zrobili te dwie raje, to by nam się udało, ale nie wiem, bo to wychodzi jeszcze jakieś nadproża dowanie, jakieś zagwozdki, myślenie i to też się fajnie tak naprawdę godo. Już mamy w sumie godzina 8, po 8, pewnie już jest wpół do 9, bo za 15 ósma jechałam już z powrotem od dziewczyn, bo dziewczyny zawiozywałam do dziadków. I tak naprawdę, no, wczoraj my zaczynali koło 10, czyli mamy w sumie godzina do przodu, ale też bym nie chciała jechać z nimi po nie tak późno jak wczoraj, więc w sumie, no to nie wiem, czy do przodu, czy nie do przodu, bo znaczy jeszcze będzie napierdalać, lać. No nic. Nie myślimy, nie myślimy, ino sie dowōmy do roboty. Przynajmniej dzisiaj będzie chłodniej i na pewno się nie spala. No ja.
Mōmy już koło 10. Jŏ właśnie skōńczyłam tu zaznaczać, bo tam byda robić te nadproża. Jŏ pozaznaczałam, ôbliczałam. Tu widać? Zobaczcie, widać czy nie widać? A mōj chop bydzie ôbcinać. Jakeś docinki to jŏ wczoraj robiła, ale stwierdziłam, że mu to pōjdzie lepij, szybciej. Mi sie tak kruszyły te cegły, trocha niy za bardzo, więc stwierdziłam, że spoko, ôn to ôgarnie. Tu już widać, trocha my dzisiej zrobili. Ale kaj tam reszta, dzisiej nōm strasznie ôpornie, niby fajnŏ pogoda, ale kurde, no niy wiym, niby fajnie, ale jakoś tak duszno. Ach, niy idzie tak, jakby my chcieli. Zawsze wszyscy mi gŏdajōm i jŏ tak zawsze tyż twierdza, że kurwa niy mŏsz siły, to zrōb se kawa, zajebiście, daje ci tyle siły, tyle zrobisz, łohoho i co ino. Ale dzisiej twierdza, że zrobia kawa, to po prostu niy ma siły stanōńć. Po prostu niy ma siły stanōńć. Właśnie wszedł mōj mąż i myśli, what the fuck, <laughs> kurwa. Jŏ zapierdalōm, a ta sobie siedzi i se gŏdŏ. Ale uwierzcie mi, czy niy, jŏ dzisiej jestem takŏ zjebanŏ, takŏ zjebanŏ, zmynczōnŏ, że jŏ sie czuja nawet, jakby mōj telefōn ważył tyle, co pustak. 12 kilo. <laughs> Co ty na to powiesz?
Zajebiście.
Wōm sie może wydało, ojeju, co ôna nabrała, że ôna tak sie śmieje w ogóle, ale ja już z tego zmęczenia to po prostu gowa ôpadŏ, nie? A zobaczcie, co my robimy. Ôbejrzã, ile sie udo, tyle sie udo nagrać i tyle. Widzicie, tam wory pod oczami, bo sie w ogóle nie wyspałam. Dziewczyny dawały czadu. Ach, porażka. Miałam dzisiaj taki plan, zawieźć dzieci ciotkom i dać się, ale kurwa, pierdola. Chop niech robi, a w życiu trzeba się ustawić. Pija kawa i ida sie dupnōńć, dupnōńć, kurde, na hamak. Tu nasza szwagierka z bajtlōma majōm hamaki. Nic, jo właśnie zaroz skorzystōm z jednego, legna sie chociaż na pōł godziny, 15 minut. O kurwa, naprawdę nie mam dzisiaj siły, a takie chodzenia smród po gaciach to kurwa nie wychodzi mi. Nawet myślałam o tym, żeby lody nałożyć, ale raczej sobie na razie je daruję, bo chyba dużo cukru i nie wiem, czuję się ciężko, ociężało, brzuch mnie boli i w ogóle wszystko jakieś takie nijakie. No ja, ale nie o tym tylko. Hamak! O, chyba tego trzeba było mi. Fajnie, spoko, luz. Nikogo nie ma, święty spokój. Legna sie na 5-10 minut, a później musza iść namieszać malty, betoniarka, bo tak naprawdę mój chłop już wyrobił resztki. Ja chciałam zrobić kawa, ale jeszcze chciałam zrobić kawa, chciałam sobie oddychnąć. Ale chcę się oddychnąć, przez to chcę zrobić kawa, a naprawdę jeszcze, kurwa, kawy nie wypiłam tej, co miałam. Po prostu naprawdę czasami nie ma siły. A tu przyszedł Borys, pies przyszedł do mnie, chyba razem ze mną chce sobie odpocząć.
Why am I
Patrzcie, tu ma plecak. Siema.
Wino chcę otworzyć!